Dzień dobry. Z wielką przyjemnością kłania się wydawnictwo Astrum. Mamy zaszczyt zaprezentować Państwu książkę autora Lecha Tkaczyka pod tytułem Brachyterapia. To książka pod tytułem Brachyterapia idzie raczek, czyli jak pokonałem chorobę prostaty, to praktyczny i osobisty przewodnik dla każdego, kto staje w obliczu wyzwań związanych z chorobą nowotworową prostaty i rozważa leczenie tego schorzenia za pomocą nowoczesnej metody zwanej brachyterapią. Autor Lech Tkaczyk krok po kroku prowadzi czytelnika przez zawiłości brachyterapii od pierwszych oznak choroby przez szczegóły leczenia aż po zdrowy powrót do życia codziennego. Zapraszam serdecznie. Zamówienia Księgarnia Wydawnictwa Astrum w w w kropka wydawnictwo myślnik astrum kropka p l, mail handlowy małpa astrum kropka wroc kropka p l. Każdy tę książkę powinien mieć.